Hejka kochani, witam się z wami w kolejnym filmie na moim kanale. Do kina wszedł nowy film świąteczny, także jedziemy na ten film i po całym dniu pójdziemy sobie jeszcze na saunę. Także jedziemy. Podczas drogi nasze plany nieco się zmieniły. Kochani, tak sobie jedziemy i pomyślałam sobie, co jeszcze mogę dodać do prezentu dla klientek na święta. I pomyślałam, że oprócz całego prezentu, który już mam wymyślony, dodam wróżbę, a że ja wierzę w to, że wszystko dzieje się po coś, nic nie dzieje się bez przyczyny i mam nadzieję, że po prostu te wróżby się moim klientkom spełnią. Także bardzo w to wierzę i mam nadzieję, że to jest świetny pomysł.
Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower.
Na początku poszliśmy do sklepu, ja kupiłam sobie sweterek, który już dawno chciałam sobie kupić, a całkowicie o nim zapomniałam i w domu sobie przypomniałam, że przydałby mi się on, więc go teraz wzięłam. I jeszcze muszę sobie kupić rękawiczki, ponieważ już jest zima, jest zimno, a ja nie mam żadnych rękawiczek w swojej szafie, także bierzemy te dwie rzeczy i wtedy idziemy na jedzonko. Nie ma rękawiczek. Jest tylko takie coś. A co mi to da? Nawet mi zimno w rączki. Czy to? Chyba muszę wyprodukować swoje. Jedynie takie, no. Nie no, w tych chyba nie będę, co? Wziąć je? Chyba nie. One są takie na kulik. Jak mnie kiedyś będziesz chciał zabrać na kulik, to możesz mi kupić te rękawiczki. O, te rękawiczki, te buty, ta czapa, bo teraz są takie modne. I możemy jechać na kulik. Tu jest zakryte. Paluszki zimko, co? Chyba bym to kupiła. Co myślicie, wziąć je? Nie mają innego wyboru. Chyba że chcesz pójść jeszcze do innego sklepu. Co?
Nie. Decyzja.
Takie niepraktyczne, a z drugiej strony pasują mi do szala i czapki. Chodźmy, musimy poszukać rękawiczek, bo chyba nie produkują w tym roku. Bardzo dziwna sprawa, ponieważ jest zima, a w sklepach w ogóle nie ma rękawiczek. Tylko w jednym sklepie były na razie rękawiczki i najwyżej będę musiała kupić z tego, co jest. Czyli tylko jedne, które Wam właściwie pokazywałam. Dobra, fajo, idziemy.
Can I dance for you? Would that be cool?
Jesteśmy w ostatnim sklepie i więcej już nie ma sklepów z takimi rzeczami i daję mu ostatnią szansę. Zobaczcie, jaką znalazłam diamondsową i dollarsową <laughs> torebkę. Ale pasuje do mojego salonu. Słuchajcie, co sądzicie? Super pomysł? Nie, żartowałam, nie podoba mi się. Nie no, ale tak serio, no to już wolę chyba tamto kupić. A teraz jest chyba moda na odkryte palce.
I want you to stay with me. When you're with me, I can't breathe. You are all I'll ever need, ever need.
I want you to stay with me. When you're with me, I can't breathe. You're all I'll ever need.
Kochani, akcja rękawiczki zakończona. Kupiłam te bez wkładów na palce, nie wiem jak to się mówi. Bez palców po prostu. I teraz już będziemy szli na obiadek. Jest godzina 15, a właśnie wyszukałam, że film, na który idziemy, jest za 40 minut, także świetnie się składa. Zjemy obiadek i pójdziemy na film. A jeszcze co do filmów, to zobaczcie, dzisiaj dodaję mój pierwszy filmik na mój kanał. Troszkę się stresuję, ale wierzę, że będzie dobrze, także jestem pozytywnej myśli. Będzie mi bardzo miło, jak dacie łapkę w górę przy moim nowym filmiku i oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji kanału.
Zrobimy sobie magiczny wieczór, mamusiu.
Jak masz na imię?
Zosia. A pan?
Robert.
Czy mogłaby pani być moją babcią?
Kochani, my już jesteśmy po seansie. Byliśmy na filmie Uwierz w Mikołaja i mimo nie do końca świetnych ocen w internecie, film był naprawdę bardzo fajny, taki romantyczny, rodzinny i przede wszystkim świąteczny, także mi się bardzo podobał. Jeśli byliście na tym filmie, dajcie koniecznie w komentarzu znać, jak Wam się podobał, a dla osób, które nie były, to naprawdę zachęcam pójść na ten film i zobaczyć na własne oczy. Słuchajcie, jesteśmy właśnie w Castoramie i zawsze w grudniu przed świętami, jak przychodzimy do tego typu sklepów, naszą tradycją jest ciepła czekoladka i z tą czekoladką sobie zawsze chodzimy, wybieramy choinki, prezenty i różne ozdoby świąteczne. Także tym razem też idziemy z czekoladką. Słuchajcie, jak byliśmy w tamtym roku, akurat wtedy kupowaliśmy choinkę w Obi, to była taka sytuacja z tą choinką, że wybrałam no ogólnie dużą, bo stwierdziłam, że na pewno nam się zmieści do naszego mieszkania, co się okazało nieprawdą. Nawet się nie zmieściła do samochodu, więc musieliśmy ją obcinać i przez cały samochód przewoziliśmy przez 80 km choinkę, ale spokojnie. No i jak weszliśmy już do domu i ją w tym domu rozłożyliśmy, no bo w sklepie ona się wydawała mała, no bo sklep jest duży, wiadomo. A w naszym jeszcze wtedy 35-metrowym <laughs> mieszkaniu ta choinka była tak naprawdę na cały salon. Wyglądało to mega śmiesznie, więc ja, mądra, wzięłam nożyczki do papieru i zaczęłam obcinać tą choinkę. <laughs> Już nie była w ogóle gęsta, wyglądała tragicznie i powiedziałam, że w tym roku już nie będę miała choinki prawdziwej, ale jesteśmy gdzie jesteśmy i pewnie znowu będzie prawdziwa, ale mam nadzieję, że już nie popełnię tego samego błędu i kupimy już teraz po prostu mniejszą. Mając nauczkę z choinką z poprzedniego roku, wybraliśmy w tym roku taką <laughs> choinkę. Na pewno nie będzie za duża, więc myślę, że jest to bardzo dobry pomysł. Co o tym sądzicie? <laughs> Dajcie znać.
It's cold.
Older again, but I know
Napiszcie w komentarzu, jaką choinkę Wy wybieracie w tym roku, czy jest to sztuczna, a może prawdziwa.
and dream. Tell me again with a whisper, little thing.
Dajcie znać, czy takie krótkie, jednodniowe formy vloga Wam się podobają. Tymczasem ja dziękuję za obejrzenie odcinka i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. Buziaki!